Zanim tobie coś pokażę, posłuchajmy tego krótkiego wystąpienia młodego, ale bystrego polityka.
Voorzitter, in tweeduizend tien ontwikkelde de Rockefeller Foundation, een van de meest invloedrijke N G O's ter wereld, een aantal scenario's voor de toekomst van technologie en internationale ontwikkeling.
W dwa tysiące dziesiątym roku Fundacja Rockefellera, jedna z najbardziej wpływowych organizacji na świecie, opracowała scenariusz na przyszłość, technologii oraz rozwoju międzynarodowego.
Dit rapport. En in dit rapport beschrijft de Rockefeller Foundation het zogeheten scenario Lockstep.
W tym raporcie Fundacja Rockefellera opisuje tak zwany scenariusz o nadejściu globalnej pandemii.
Over de komst van een wereldwijde pandemie en de nasleep ervan, in tweeduizend tien dus al.
Według tego scenariusza, i mam go tutaj ze sobą,
Volgens dit scenario, en ik heb het dus hier bij me, zouden de Chinezen als eerste gaan beginnen met verplichte quarantaine voor alle burgers, is een citaat, en onmiddellijke en bijna hermetische afsluiting van alle grenzen.
Chińczycy mają zacząć obowiązkową kwarantannę dla wszystkich obywateli i natychmiastowym prawie hermetycznym zamknięciu wszystkich granic.
Nationale leiders over de hele wereld zouden hun gezag verstevigen.
Przywódcy państw na całym świecie wzmocniliby swoją władzę prawami przepisów i ograniczeń.
Met wetten, regels en beperkingen van het verplicht dragen van mondkapjes eh, tot lichaamstemperatuurcontroles, bij ingangen van treinstations, vliegtuigen, gebouwen, komt allemaal hierin voor.
Obowiązkowego noszenia masek na twarzy, do kontroli temperatury ciała przy wejściach na stacje kolejowe, do samolotów, wszystkich budynków, to wszystko jest tutaj opisane.
Maar daar houdt het niet eens mee op, want volgens scenario Lockstep staat ons nog veel te wachten.
Według scenariusza, nawet po pandemii mamy dużo do zrobienia, napisali naukowcy fundacji.
Zelfs nadat de pandemie voorbij was, zo schrijven de onderzoekers, bleef de autoritaire controle en het toezicht op burgers en hun activiteiten en werd het zelfs nog geïntensiveerd.
Autorytarna kontrola oraz inwigilacja nad obywatelami i ich działaniami nawet nasili się.
In dit rapport uit tweeduizend tien wordt zelfs al gezinspeeld op klimaatlockdowns, precies waar ze nu ook
W tym raporcie z dwa tysiące dziesiątego roku nawet dokładnie nawiązują do blokady klimatycznej, o której już mówią w naszych czasach.
Mamy również podobny polski wątek, ale bardziej szczegółowy. Jest to książka T E K Jana Białka wydana w dwa tysiące siedemnastym roku. Napisana na podstawie przeanalizowanych wcześniej ogólnodostępnych opracowań naukowych wpływowych fundacji, instytucji prywatnych oraz państwowych. Ich źródła oraz strony są podane pod każdym opisem w książce. Po krótkiej prezentacji zawartości książki pokażę Tobie chyba coś jeszcze bardziej intrygującego. Na czerwono pod rysunkiem zaznaczam źródła, które przeanalizował Jan Białek, na podstawie których stworzona jest tabelka. Jak widać między innymi bardzo wpływowa Fundacja Rockefellera przewiduje chyba ze szklanej kuli, że plus minus około dwa tysiące dwudziestego roku wybuchnie pandemia. Jeżeli nie przespaliście kilku ostatnich lat, to pewnie zauważyliście, że od dwa tysiące dwudziestego roku mówi się w mediach, że globalny kryzys zdrowotny jest okazją do zbudowania nowego porządku na świecie, tak zwanej czwartej rewolucji przemysłowej, która jest przed nami. Poruszany ten temat jest w kółko na Światowym Forum Ekonomicznym, na którego czele stoi Klaus Schwab. Ciekawiej się robi, gdy czytamy inny rozdział książki pod tytułem Kryzys jako katalizator zmian, czyli globalny kryzys będzie niezbędnym elementem takich drastycznych zmian, ponieważ według badań kryzys jest często najlepszym katalizatorem zmian obrazu świata i tak dalej. Pod tekstem Jan Białek podaje naukowe opracowanie źródłowe wraz z numerem strony, z której cytuję fragment. Do zarządzania kryzysem mogą być liderzy polityczni, religijni lub po prostu gwiazdy mediów promujące nowe postawy. Wytrzymaj jeszcze chwilę, będzie coraz ciekawiej. Początek Zielonego Ładu był zaplanowany w dwa tysiące dwunastym roku, jak widać ze źródła opisu, a promowanie ekologii od dwa tysiące czternastego, Formalnie Agenda dwa tysiące trzydzieści Zrównoważonego Rozwoju podpisana została w Nowym Jorku w dwa tysiące piętnastym. Następnie mamy zaplanowane zacieranie różnic między religiami i podporządkowanie chrześcijaństwa przyrodzie. W tym momencie zapala mi się czerwona lampka i widzę pewien pomnik, który został zburzony w pierwszych dniach pandemii, ale o tym za chwilę. Ostatecznie po zatarciu różnic ma powstać nowa globalna i wspólna religia. Jedziemy dalej. Pogłębianie procesów dehumanizacyjnych, promocja homoseksualizmu, pedofilii, minimalizacja języka. Tu podają źródła z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, ale ja podpowiem, abyście poczytali o marksistowskim marszu przez instytucję Gramsciego, który rozpoczął się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Kto poczyta, to nie będzie zdziwiony tym, co dzieje się dzisiaj. Temat rzeka. Proces jest rozłożony na lata, metodą salami powoli, abyście się przyzwyczaili do zmian. A potem jedziemy dalej, dalsza dehumanizacja, promocja kanibalizmu, nekrofilii, bestialstwa, ekstremalne niszczenie kultur narodowych i języka. Szczerze mówiąc, gdy się rozejrzeć dookoła, popatrzeć na sztukę, modę, muzykę, kuwety w szkołach w Kanadzie i tak dalej, to jesteśmy na dobrej drodze. A przy okazji, kto za to wszystko płaci? W U S A wybuchł ostatnio głośny skandal, ponieważ Trump obciął czterdzieści pięć miliardów dolarów instytucji o nazwie U S A I D. Instytucja zatrudniała dziesięć tysięcy pracowników do destabilizacji społeczeństw na całym świecie i obalaniu niewygodnych rządów.
To, co mój zespół i ja napotkaliśmy, to absolutna obstrukcja i kłamstwa ze strony U S A I D.
What my team and I encountered was absolute obstruction and lies coming out of U S A I D. They did everything possible to stop me from accessing their records to understand where our taxpayer money was going.
Zrobili wszystko, co możliwe, aby uniemożliwić mi dostęp do ich rejestrów, aby zrozumieć, na co idą pieniądze naszych podatników.
I eventually partnered with, uh, Representative Mike McCaul in the House, and we started a formal congressional investigation.
W końcu nawiązałam współpracę z przedstawicielem Mike'em McCaulem w Izbie Reprezentantów i rozpoczęliśmy formalne dochodzenie kongresowe.
And even after that, they really pushed back, only allowed us access to a small amount of data.
I nawet po tym, jak się wycofali, pozwolili nam tylko na dostęp do niewielkiej ilości danych. Ale to, co znaleźliśmy, to ekstremalne wydatki ze strony U S A I D z bardzo niewielkimi wynikami opartymi na danych.
But what we found was extreme expenditures on the part of U S A I D with very little data-driven results. Uh, we have seen money funded, uh, in the Wuhan Institute of Virology through dollars steered by U S A I D on dangerous coronaviruses.
Widzieliśmy pieniądze finansujące Instytut Wirusologii w Wuhan za pośrednictwem dolarów kierowanych przez U S A I D na niebezpieczne koronawirusy. Widzieliśmy, jak to się skończyło.
We saw how that turned out. We've seen funding going to Morocco for pottery classes, tourism in Lebanon, of all places, even when the State Department was advising against travel.
Widzieliśmy fundusze przekazywane do Maroka na lekcje garncarstwa, turystykę w Libanie, nawet gdy Departament Stanu odradzał podróżowanie do Libanu. Mogłabym tak wymieniać w nieskończoność.
I could go on and on.
A forty billion dollar deep state super PAC and put ten thousand bureaucrats on paid leave.
Doge zamroził czterdziestomiliardowy superpakiet Deep State i umieścił dziesięć tysięcy biurokratów na płatnym urlopie.
And it happened so fast, one worker had to be rehired.
Cutting federal waste and funding, like two million dollars for sex changes in Guatemala, six million dollars to fund tourism in Egypt, twenty million dollars on a new Sesame Street show in Iraq, uh, four point five million dollars to combat disinformation in Kazakhstan.
Federalne marnotrawstwo i fundusze, takie jak dwa miliony dolarów na zmiany płci w Gwatemali, sześć milionów na finansowanie turystyki w Egipcie, dwadzieścia milionów na nowy show Ulica Sezamkowa w Iraku, cztery i pół miliona na zwalczanie dezinformacji w Kazachstanie.
I could go on and on, and I'm happy to provide this list to every single one of you.
Mogłabym tak wymieniać bez końca i z przyjemnością przedstawię tę listę każdemu z Was.
Democrats are outraged that the American people want to be, uh, they want their taxpayers going to good uses, not stuff like this.
Demokraci są oburzeni, że Amerykanie chcą, aby ich pieniądze szły na dobre cele, a nie na takie rzeczy.
We can add some more to the list.
Ale możemy dodać jeszcze kilka do listy.
forty-three million dollars promote gays, lesbians, and trans in Jamaica.
Półtora miliona na promowanie gejów, lesbijek i osób trans na Jamajce.
Jamaican me crazy. four million for trans Serbians.
Cztery miliony dla transpłciowych Serbów.
Five and a half mil for gay rights in Uganda.
Pięć i pół miliona na prawa gejów w Ugandzie. Ponad sześć milionów dla mężczyzn uprawiających seks z mężczyznami w R P A.
Over six million for men who have sex with men in South Africa.
Tak to zostało opisane.
That's just how it was described. seventeen million to promote inclusion in Vietnam.
siedemnaście milionów na promowanie integracji w Wietnamie.
It's just probably another way of saying it went to trans.
To prawdopodobnie inny sposób na powiedzenie, że trafiło to do osób trans.
We carpet bombed them and we paid them to cross-dress.
Zbombardowaliśmy ich dywanowo, a potem zapłaciliśmy im za przebieranie się.
twenty-five million to promote green transportation in Georgia, not the state, the country.
dwadzieścia pięć milionów na promowanie ekologicznego transportu w Gruzji, nie w stanie, kraju.
And it's not like we took the money and bought them electric cars.
I to nie jest tak, że wzięliśmy pieniądze i kupiliśmy im samochody elektryczne.
We just paid a shady agency to put up a billboard that says, buy electric cars.
Po prostu zapłaciliśmy podejrzanej agencji za umieszczenie billboardu z napisem Kupuj samochody elektryczne.
A million for Arab and Jewish photographers.
Milion dla arabskich i żydowskich fotografów.
Are you Jewish? Are you Arab? Do you have cameras?
Jesteś Żydem? Arabem?
Here's a check.
Masz aparat? Oto czek.
eight million dollars to teach Sri Lankan journalists how to avoid binary gendered language.
osiem milionów dolarów na nauczanie dziennikarzy ze Sri Lanki, jak uniknąć binarnego języka genderowego.
Translation, we spend eight million dollars so the reporter in Sri Lanka doesn't write he or she.
Tłumaczenie: wydajemy osiem milionów, żeby reporter na Sri Lance nie napisał on lub ona.
Well, at least nobody died, right?
Przynajmniej nikt nie zginął. Błąd.
Wrong.
sto dwadzieścia dwa miliony z pieniędzy U S A I D zostały przekazane terrorystom.
a hundred twenty-two million of the U S A I D money was given to terrorists.
Talibowie są finansowani przez podatników.
The Taliban is taxpayer funded.
Podobnie jak laboratorium w Wuhan, więc jesteśmy na dobrej drodze.
So was the Wuhan lab, so we're on a roll.
Jeszcze taka ciekawostka. W dwa tysiące drugim roku zaplanowano modyfikację genetyczną ludzi i ma to zostać zapoczątkowane jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem. Trend depopulacyjny świata zachodniego i masowa migracja do Europy. Migracja to chyba teraz aktualny temat, bo jest tu mowa o planach z dwa tysiące jedenastego roku, jak podają źródła książki z dwa tysiące siódmego roku. Szykują się również konflikty i globalny kryzys ekonomiczny pomiędzy dwa tysiące dwudziestym a trzydziestym piątym rokiem. Ale wróćmy do pomnika George'a Guidestones, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku ufundował anonimowy mężczyzna o pseudonimie Robert C. Szczegóły znajdziesz w anglojęzycznej Wikipedii. Najciekawsze są wyryte napisy w gruzińskich kamieniach przewodnika w ośmiu różnych językach. Po jednym języku na każdej z czterech dużych, pionowych kamieni ułożone na wzór przekazu dziesięciu przykazań, lecz o innym przesłaniu. Oto kilka z nich. Utrzymuj ludzkość poniżej pięciuset milionów. W wiecznej równowadze z naturą. Trochę dziwne, bo ludzi jest w tej chwili około ośmiu miliardów, a ma być tylko pięćset milionów. Po chrześcijańsku brzmiałoby to raczej odwrotnie. Rozmnażajcie się i czyńcie sobie ziemię poddaną. Według chrześcijańskich wartości to człowiek jest na pierwszym miejscu, nie drzewo albo pies. Według dokumentów z książki Białka chrześcijaństwo będzie tępione. Daje to do myślenia. Zjednocz ludzkość za pomocą nowego, żywego języka. Tutaj można wrócić do książki Białka, gdzie jest mowa o zacieraniu różnic między ludźmi, narodami i tak dalej. Chroń ludzi i narody za pomocą uczciwych praw i sprawiedliwych sądów. Brzmi pięknie, tylko to co ładnie opakowane wcale nie musi takie być. Pytanie brzmi, jakich sprawiedliwych sądów, jakich praw, kto te prawa i sądy ma stanowić? Niech wszystkie narody rządzą wewnętrznie, rozstrzygając spory zewnętrzne w sądzie światowym. Jakim sądzie światowym?
Unikaj drobnych praw i bezużytecznych urzędników. Ciekawe, bezużyteczni urzędnicy, może politycy, przed nami czwarta rewolucja i sztuczna inteligencja. Równowaga między prawami osobistymi a obowiązkami społecznymi. I ponownie pytanie, jakimi prawami osobistymi, o jakie obowiązki społeczne chodzi, kto te obowiązki społeczne ma dyktować? Pomnik został zniszczony i wyburzony szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, po wybuchu najmodniejszej choroby na świecie.